Cześć kochani. Dzisiaj dla Was <clears throat> na wstępie, na wstępie zabębniłam. Przychodzę dzisiaj do Was z opowieścią o wtorkowym nowiu w Skorpionie, do którego już się pomału zbliżamy. W moim poczuciu będzie to wyjątkowy nów, wyjątkowy nów z zaćmieniem słońca i w ogóle zaczniemy trochę sezon, sezon zaćmień. Zaćmienie słońca jest wtedy, kiedy, kiedy w nowiu światła spotykają się w tym samym znaku zodiaku, co południowy węzeł księżycowy, a więc są blisko południowego węzła księżycowego, są z nimi w pewnym, w pewnej koniunkcji. Południowy węzeł księżycowy w Skorpionie jest w stopniu trzynastym, nie pamiętam ile minut, natomiast nów świateł będzie w drugim stopniu Skorpiona. Czyli jest tam ponad dziesięć stopni różnicy między nimi, ale jednak jeszcze możemy to zaliczyć do, do koniunkcji. Południowy węzeł księżycowy jest o tym, od czego powinniśmy już odejść, tak? Jest taką mm, sugestią, bym powiedziała, dla nas, zaproszeniem dla nas, dla, jako kolektywu, żebyśmy odeszli od tych jakości, które w pewien sposób prezentuje ten południowy węzeł księżycowy. Natomiast północny węzeł księżycowy jest o tym, do czego warto, żebyśmy poszli, do, do czego warto, żebyśmy zmierzali. Tak więc południowy węzeł to jest przeszłość, północny to jest przyszłość. Poczekajcie, muszę wpuścić mojego psa. Mój pies ma fisia na punkcie mojego bębna i jak usłyszała, że gram, to po prostu zaczęła, zaczęła intensywnie e, dobijać się do mnie, więc musiałam przerwać na chwilkę. Kochani, więc na czym ja skończyłam? A więc południowy węzeł mówi o tym, e, od czego warto, żebyśmy odeszli, tak? A północny jest o tym, do czego warto, żebyśmy zmierzali. Południowy znajduje się tam, gdzie nów. W ten sposób powstaje zaćmienie, zaćmienie słońca. Zaćmienie księżyca jest wtedy, kiedy jest pełnia przy, przy węzłach. Um, I wybiłam się trochę, poczekajcie. Południowy węzeł, północny węzeł, do którego mam, zmierzamy. Aha, i w północnym węźle księżycowym, w koniunkcji, w dalszym ciągu mamy Urana. W ogóle tą, tą um, węzły księżycowe na osi byk-skorpion mamy od połowy, um, jest, jesteśmy mniej więcej w połowie tej wędrówki tych węzłów księżycowych. Od, po, od początku roku te węzły są w tej osi i około półtora roku w, na, na, na danej osi węzły się znajdują, tak? <clears throat> Półtora roku mniej więcej trwa to kolektywne dla nas zaproszenie, żebyśmy odeszli od jednych jakości i mogli podążać w stronę innych jakości. Zaczynamy sezon Skorpiona. Sezon Skorpiona zaczynamy w niedzielę, jak dobrze pamiętam, wtedy wejdzie słońce do, do Skorpiona, więc taki trochę czas przed nami, bym powiedziała, niewygodny, taki, um, gdzie możemy zajmować się w ogóle tym, co trudne, tym, co w naszym podziemiu, tym, co y, ukryte, tym, co zepchnęliśmy do podziemia. Też mogą y, wybijać na powierzchnię różnego rodzaju tajemnice, różnego rodzaju rzeczy, które przez lata do tego, do tego podziemia spychaliśmy. Mówię, że przed, przez lata, dlatego że władca Skorpiona, czyli Pluton, znajduje się w Koziorożcu już od dwa tysiące ósmego roku i będzie w tym Koziorożcu do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przejdzie do Wodnika. Zapewne jeszcze będzie miał retrogradację, więc myślę, że do tego Koziorożca jeszcze wróci, ale nie mam pewności, więc nie będę, nie będę bajerowała, nie sprawdziłam tego przed tym nagraniem. W każdym razie tranzyt planety takiej kolektywnej, potężnej, jak Pluton na przykład, jest najmocniejszy na początku tego tranzytu, czyli na początku, kiedy wszedł do Koziorożca Pluton w dwa tysiące ósmym roku, to był taki najmocniejszy czas i ta końcówka jego też jest najmocniejsza. Pluton nie jest energią, która w łagodny sposób zaprasza nas do transformacji. On jest, to jest buldożer. On po prostu jest jak walec, wjeżdża w daną przestrzeń i wywala nam to, co jest w naszym podziemiu, bo Pluton jest panem podziemia, a w podziemiu jest wszystko, co ukryte. Tam są też skarby. Pluton jest o mocy. On jest o mocy. On jest o tym, żebyśmy my stanęli ze swoją mocą, żebyśmy po, połączyli się, żebyśmy, nie, my jesteśmy w tym połączeniu cały czas, żebyśmy my odnaleźli to połączenie z naszą mocą. Ale w podziemiu też są trupy i wszystko to, co z zaświatów, co spychamy, co tam nam leży i gnije. A koziorożec to jest struktura, to jest instytucja, to jest państwo, to są wszelkiego rodzaju instytucje, to są banki. Skorpion w ogóle, w którym będziemy mieć ten nów, jest bardzo mocno o pieniądzach pozyskiwanych od innych, o zadłużeniach, o kredytach.
o byciu w pewien sposób zależnym od kogoś, kto wydaje nam się, że jest od nas większy. I Pluton transformuje tą przestrzeń koziorożca, to w jaki sposób my postrzegamy instytucje, państwo, strukturę, tak? Wprowadza e, nową strukturę, e, sprawia, że tutaj ta przestrzeń doświadcza ewolucji. A Uran w, w, w byku, e, w koniunkcji z północnym węzłem księżycowym, jest tą energią, do której e, warto, żebyśmy zmierzali, jest tą energią, z którą warto, żebyśmy, e, żebyśmy w tą stronę bardziej poszli, a byk jest o naszych zasobach, jest o korzystaniu z naszych zasobów, jest o naszych talentach, o naszych darach, o naszych indywidualnych zasobach, tak? E, o byciu w połączeniu z naturą, z Matką Ziemią, o bazowaniu na swoich zasobach, nie na zadłużeniu, nie na <clears throat> pieniądzach od innych, które mogliśmy y, otrzymać w okolicznościach, w których wydawało nam się, że nam nie starczy, że nie mamy, że musimy, że musimy. Skorpion jest zawsze o pewnego rodzaju przymusie, o pewnego rodzaju, pewnego rodzaju taką jest energią, która daje nam zmartwienia. Jest w końcu o umieraniu i o odrodzeniu. Zamartwianie się, martwienie się jest energią martwą, więc jest w pewien sposób związany z archetypem skorpiona. On wprowadza taką po prostu energię, mm, gdzie czujemy pewnego rodzaju przymus. Więc ten Uran w koniunkcji z północnym węzłem księżycowym zaprasza nas do tego, żebyśmy odeszli od zadłużenia, żebyśmy nauczyli się bazować na zasobach, jakie mamy, na naszych wewnętrznych darach, na naszych talentach, żebyśmy w ogóle też w pewien sposób, Uran jest wyższą świadomością, jest taką wiedzą spoza świata. Ja w ogóle uwielbiam energię Urana, mogę do, go trochę faworyzować, ale, <clears throat> ale naprawdę bardzo czuję, że jest tą wyższą świadomością, że jest bardzo związany z naszym pierwszym okiem. On widzi więcej, on widzi więcej. On zaprasza nas do tego, żebyśmy spojrzeli e, szerzej. Uran w mitologii był bogiem, ojcem bezkresnego nieba <clears throat> i mężem Gai, Matki Ziemi. E, więc e, zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli szerzej to, w którą stronę zmierzamy, co robimy z naszymi zasobami tu na Ziemi i, i w jaki sposób w ogóle korzystamy z naszych zasobów indywidualnych, czy w ogóle, e, czy w ogóle dostrzegamy nasze dary, nasze talenty, czy je znamy, czy w ogóle znamy nasze zasoby, czy eksplorujemy nasze zasoby, czy Czy właściwie wykorzystujemy nasze zasoby? Czy jesteśmy w takim przekonaniu, być może podświadomym, że nie mamy wystarczająco zasobów, że jesteśmy w pewnym braku, że jesteśmy w, że potrzebujemy bazować na zasobach innych. I to jest właśnie ten nów, z tym zaćmieniem słońca, które zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli, jakie zasoby mamy indywidualnie. Jakie zasoby mamy indywidualnie. I żebyśmy zobaczyli, um, i żebyśmy zobaczyli też nasze, nasze zadłużenia, od których warto odejść. Tak bynajmniej y, może sugerować energia, w jaką się zanurzamy. Co się zadzieje z tym kolektywnie, to nie wiem, nie bawię się w żadne przewidywanie. E, mówię Wam tylko, opowiadam o tym, <clears throat> co się aktualnie w kosmicznej przestrzeni wydarza. Jeszcze, kochani, nie powiedziałam Wam o jednym, a mianowicie, że Wenus w trakcie tego nowiu będzie w ścisłej koniunkcji ze Słońcem i z Księżycem, także w drugim stopniu Skorpiona, czyli w ogóle na samym początku tego Skorpiona, więc mocna energia. I Wenus jest w, natur- w swojej naturalnej godności, jest po przeciwnej stronie zodiaku, czyli w byku. Jest władczynią byka, a więc w Skorpionie jest na wygnaniu. To nie jest miejsce, w którym ona jako planeta obfitości i planeta finansów czuje się dobrze, czuje się wygodnie, czuje się komfortowo. Jest w takiej energii, w której ona, mm, w której ona może właśnie odczuwać bardziej tą zależność od innych, od y, większych od siebie, e, czuć, że, że, że te pieniądze, że, że ta obfitość, której doświadcza, o ile może jej doświadczyć, wynika właśnie z bycia zależną od innych. Mm. Aczkolwiek też no, Skorpion jest bardzo takim esencjonalnym znakiem. Jest o naszej seksualności, jest o naszej mocy, jest o naszej energii e, kundalini, jest o, o intuicji, jest o wymianie płynów, jest o zacieraniu się w pewien sposób, rozmywaniu granic e, naszej odrębności. Mm.
W każdym razie to może być bardzo intensywny czas. Zapraszam Was do przemyśleń odnośnie tego wszystkiego, co powiedziałam. Jestem ciekawa, jak, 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 jak to, jak to czujecie, jak to z Wami rezonuje. Jeżeli Wam się w ogóle podobają treści, które tutaj umieszczam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz do komentowania. I to może być mocny czas, tak? To jest, to może być mocny czas, który w pewien sposób zaprasza nas do takiej refleksji właśnie nad tym, <clears throat> co jest w naszym podziemiu, co jest w naszym cieniu, co jest ukryte, co spychamy, na co nie chcemy patrzeć, co czujemy, że jest tematem tabu. Pieniądze i seks kolektywnie są takim tematem tabu, od czego warto odchodzić. Tak mi się wydaje, że, że wtedy, kiedy coś jest jako tabu dla nas, o czym nie chcemy mówić, to mamy jakąś taką energię niechęci wobec tego, tak? O czym to tabu jest. Um, więc warto też zanurzyć się w ogóle w swoje, w swoje emocje, w to, co powypierane, powypieraną frustrację, żal, poczucie e, winy, poczucie krzywdy, wstyd. Mm. I naprawdę zachęcam Was, nas wszystkich do tego, żebyśmy zobaczyli nasze indywidualne zasoby, żebyśmy zobaczyli, jaki mamy zestaw indywidualny, każdy z nas, na czym może budować e, swoje bezpieczeństwo, e, w jakim jesteśmy kontakcie z naszym ciałem, w jakim jesteśmy kontakcie z Matką Ziemią, w jaki sposób korzystamy z tych zasobów Matki, Matki Ziemi, w jaki spo-, w jakiej relacji jesteśmy z naszym ciałem, czy nie nadużywamy go, czy nie pozwalamy innym, ażeby nadużywali nasze ciało, czy mamy jakieś zranienia na tle seksualnym, um, czy czujemy, że jesteśmy zależni od innych, nie tylko finansowo, ale być może um, jesteśmy w jakimś układzie, który niekoniecznie jest dobry dla nas energetycznie, tak? W jakich jesteśmy układach, jakie, jakie, jakich, jakie kontrakty zawieramy, jakie, w jakie, jakie podejmujemy mm, umowy. Tak.
<sighs> Życzę Wam, kochani, życzę nam wszystkim, życzę nam wszystkim, ażebyśmy byli w połączeniu z naszym ciałem, w połączeniu z Matką Ziemią, żebyśmy poznawali nasze zasoby, żebyśmy je odkrywali, eksplorowali, żebyśmy, żebyśmy na naszych zasobach, na naszych talentach doświadczali obfitości. Do tego nas zaprasza byk. Do tego w ogóle nas zaprasza Uran w byku, który też sobie tutaj już e, trochę siedzi od dwa tysiące osiemnastego. Chyba. Nie przygotowałam się, kochani. W każdym razie trochę już siedzi sobie w tym byku. dwa tysiące dwudziestego siódmego będzie, to, to by się mniej więcej zgadzało. dwa tysiące osiemnasty. Poprawię, najwyżej wrzucę notkę, jeżeli... Tak, wrzucę notkę. Od kiedy on w tym byku siedzi. E, I on <laughs> zaprasza nas do tego właśnie, żebyśmy naszą obfitość, żebyśmy w ogóle zarabiali na tym, co mamy w sobie, że w ogóle on jako władca zmiany, jako budziciel w zodiaku przychodzi do nas, z-, przebudza nas, żebyśmy zobaczyli, że możemy zarabiać w inny sposób niż nam się do tej pory wydawało, że możemy bazować na naszych naturalnych darach i talentach, że każdy z nas przyszedł tutaj z tak unikatowym, indywidualnym zestawem cech, że naprawdę możemy na tym bazować, że, że możemy robić to, co kochamy, że możemy robić to, co w ogóle mm, sprawia, że czujemy się dobrze. Tak. Zapraszam Was, kochani, do eksplorowania tego, co ta energia nowiu dla Was przynosi. Bądźcie uważni na swoje emocje, bądźcie, bądźmy uważni na, na nasze emocje, bądźmy uważni na to, co wypływa w ogóle z naszego podziemia, żebyśmy mogli stanąć w źródle swojej mocy, o czym jest Skorpion, o czym jest Pluton jako władca Skorpiona. Potrzebujemy zobaczyć, czego się boimy. Potrzebujemy zmierzyć się, skonfrontować z naszymi lękami. I do tego też ten nów też jest o tym, o konfrontacji z tym, czego się boimy, o konfrontacji z tym, co odpychamy, na co patrzeć nie chcemy. Po to, żebyśmy mogli stanąć w źródle swojej mocy, potrzebujemy najpierw skon-, skonfrontować się z naszymi lękami i z naszymi obawami.
Potrzebujemy zobaczyć siebie w nagiej prawdzie. Skorpion jest o nagości, o takiej dosłownej i w przenośni, tak? Bo jest o naszej seksualności, ale jest też o tej nagiej prawdzie o nas, żebyśmy poodklejali z siebie te wszystkie warstwy, jakie na siebie przez lata nakładamy, po to, żebyśmy mogli zobaczyć siebie w istocie, w nagości i mogli zaakceptować to, co mamy w tym podziemiu, żebyśmy mogli zaakceptować to wszystko, co tam spychaliśmy przez lata. Wtedy dopiero możemy te, to transformować i wtedy dopiero możemy to przemieniać i wtedy możemy czerpać z tych skarbów, które w naszym podziemiu się znajdują. Ściskam Was mocno i cudownego nowiu.